Witam. Teraz sprawdzimy, na czym polega i czy, czy dużo to daje zastosowanie balansera. Ten string jest z balanserem, ten dolny, ten dolny jest bez balansera. No i teraz sprawdzamy po kolei. Następny akumulator. Następny. Następny. No i teraz sam się ciekawię, co będzie tutaj. No tu dwa miesiące chodzi to bez balansera. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty. Sam nie wiem, jakie są wskazania. Obejrzę to, coś tam jeszcze do tego dokomentuję. Jak widzieliśmy, rozjechania były nie aż takie duże. Tu pomiędzy tym pierwszym a ostatnim, o ile się nie mylę, tam chyba dwie setki było. Także no, na balanserze jednak troszeczkę tam równiej. Tutaj to tam było raptem jedna setna wolta. Tu, jed, tu dwie dziesiąte, ale to chyba mija się z celem przerost treści nad formą zastosowanie balansera.